Półokrągły pędzel, który ma krótkie włoski tutaj, średnie i długie. Moje drogie, i takich pędzli na pewno widziałyście dużo i nie wiedziałyście, co z nimi zrobić. I na te krótkie pędzelki nakładasz sobie bronzer. Moje drogie, bardzo ważne, żeby ten bronzer nie był na całym pędzlu, tylko na cienkim centymetrowym tutaj yy, powierzchni. I teraz, teraz mogę robić kontur. Nie zrobię plamy, ale zrobię kreskę. I pozostałą częścią pędzelka, gdy odwrócę, ja sobie tą kreskę wzblenduję do góry, moje drogie. I tak się kładzie bronzer. Następnie roz... róż, róż. Środkowa część. Róż i zobaczcie, widzicie, na środku. On nie jest na krótkich włoskach, nie jest na długich, ale jest na środku, bo on ma nam trafić tutaj, o. I wtłaczamy. Nasza skóra jest porowata, czyli ma takie wgłębienia swoje mniejsze, większe, więc my musimy puderki wtłaczać, moje drogie, a następnie dopiero mogę sięgnąć po taki, jeśli dam za dużo, to ja mogę po, po taką miotełkę, takiego puchacza i wtedy ja sobie bardzo ładnie rozblenduję. A te najdłuższe pędzel na włoski, najdłuższe włoski, też bokiem pędzelka, zobaczcie, tak bokiem i tutaj cieniutko rozświetlacz, literka taka zamykająca klamra. I zobaczcie, i teraz mogę całość jeszcze tutaj połączyć i tak się robi konturowanie cudownymi mineralnymi pudrami oraz takim pędzelkiem. Więc poszukujcie koniecznie takich pędzelków do konturowania twarzy. Polecam serdecznie. Musisz być bardzo dobrym fachowcem, żeby zrobić sobie tym, bo wtedy się ściska, wtedy można tak, wtedy można tak, ale to już musi być umiejętność nadgarstku. Ale ten pędzel jest rewelacja i Wam go polecam.